Tarnowskie wodociągi informują, że w październiku prowadzone będą prace modernizacyjno-remontowe. Wymianę wodociągów zaplanowano na ulicy Matki Boskiej Fatimskiej, Zielonej i Jagiellońskiej. Na ulicy Mościckiego kontynuowana będzie budowa sieci kanalizacyjnej. Wykonujący prace remontowe wykorzystywać będą sprzęt budowlany, który może powodować utrudnienia w ruchu pojazdów i pieszych. Możliwe są także okresowe przerwy w dostawie wody. Otwarta została wystawa malarska Barwy rzeczywistości w Gminnym Ośrodku Kultury w Śmignie. To prezentacje prac artystów z międzyregionalnego programu pod nazwą Derby Artystyczne 2016. Jest to kontynuacja ciekawych propozycji kulturalnych dla mieszkańców gminy Lisia Góra.
To jest kolejna część wydarzeń. Myślę, że takich wydarzeń w tym roku będzie jeszcze kilka. To bardzo dobrze, że promujemy naszą gminę, to bardzo dobrze, że rozwija się kultura na terenie naszej gminy, bo przede wszystkim uczymy młodzież, nasi najmłodszych, jak mają uczestniczyć w nowoczesnym świecie, żyć w nowoczesnym świecie.
Ta wystawa jest zorganizowana dzięki programowi pochodzącym ze środków unijnych, a tym programem akurat zajął się współorganizator, czyli Centrum Art Plus w Krakowie.
Wystawa przedstawia zbiór ciekawych obrazów, które wykonane zostały przy pomocy różnych stylów artystycznych.
Artyści, których obrazy prezentujemy, zastosowali kilka technik. Są to techniki charakterystyczne do osoby, do artysty, do jego mentalności, do jego stanu ducha. Tych technik jest kilka. Tak jak już było tu zauważone i powiedziane, mamy bardzo ciekawą technikę nakładania na paletę barwionej gliny. Dominuje w tej wystawie technika tradycyjna, czyli olej, prawda? I większość artystów tak stosuje właśnie tę technikę, ale też i mamy grafikę, też i mamy jeszcze inne ciekawe rozwiązania, które stanowią niejako kompozyt, mieszankę kilku technik.
Ja pragnę zachęcić dzisiejszą młodzież naszą tutaj obecną, naszych mieszkańców, aby przyjeżdżali do 25 października na tak wspaniałą, wielką wystawę polskich artystów, którzy przedstawiają rozwój nowoczesnej kultury, nowej kultury.
Wystawa dostępna jest w godzinach otwarcia Gminnego Ośrodka Kultury w Śmignie. Wstęp jest bezpłatny.
Za nami spotkanie piłkarzy Bruk-Betu Termaliki Nieciecza z uczniami Gimnazjum nr 4 imienia Jerzego Brauna w Tarnowie. Udział w spotkaniu wzięli trener Czesław Michniewicz, analityk Kamil Potrykus i czterech piłkarzy: Wojciech Kędziora, Bartłomiej Babiarz, Mateusz Kupczak i Krzysztof Pilarz. Gimnazjaliści pytali o różne kwestie piłkarskiego rzemiosła, ale także o to, jakimi uczniami byli piłkarze, trener i analityk.
Ja z WF-ów za bardzo nie uciekałem, bo w waszym wieku miałem 2 WF-y dziennie, 10 w tygodniu, bo uczęszczałem do szkoły sportowej. A tak jednym z ważniejszych przedmiotów dla mnie, z czego się teraz cieszę i również wam polecam, był język angielski. Nie miałem jakichś większych problemów nigdy z angielskim, lubiłem na niego chodzić i teraz naprawdę mi się to w wielu, wielu sytuacjach przydaje, więc zachęcam do chodzenia na wszystkie lekcje, a szczególnie na języki obce.
Piłkarze wicelidera Ekstraklasy zachęcali także młodzież do uczestniczenia w lekcjach wychowania fizycznego.
U nas w szkole nie ma dużego problemu z tym, żeby uczniowie nie ćwiczyli, aczkolwiek zdarzają się sytuacje, gdzie uczeń siedzi na ławeczce i po prostu nie ćwiczy, bo ma słabszy dzień, albo nie przyniósł stroju od WF-u i to jest najbardziej takie smucące, gdy nie ćwiczy, bo zapomniał czegoś, prawda? Więc my tutaj dzięki piłkarzom, trenerowi Termaliki Bruk-Bet chcieliśmy zachęcić do tego, żeby jednak ten WF był wykorzystywany, każda lekcja, żeby była wykorzystywana na rozwój tężyzny fizycznej.
Ekipa Bruk-Betu Termaliki Nieciecza już w niedzielę zmierzy się w meczu na szczycie z liderem Ekstraklasy Jagiellonią Białystok. Tarnowskie Towarzystwo Przyjaciół Węgier oraz Muzeum Okręgowe w Tarnowie zapraszają na uroczystość 60-lecia rewolucji węgierskiej w Budapeszcie i powstania Tarnowskiego Towarzystwa Przyjaciół Węgier. Będzie to okazja do dyskusji m.in. na temat historii Polski i Węgier. Zwiedzana będzie także wystawa pod nazwą 1956 Polska, Węgry, Historia i Pamięć, która dostępna jest na rynku w Tarnowie.
Sprowadziliśmy wystawę poświęconą węgierskiemu październikowi 1956 roku, która stoi na rynku. Jest to dzieło IPN-u w porozumieniu z Węgrami, z Węgierskim Instytutem Kultury. Wystawa będzie stała na tarnowskim rynku przez miesiąc czasu do 7 listopada. Jest rzeczą istotną, aby jednak przypomnieć tą rocznicę, 60. rocznicę wydarzeń węgierskich, dla których inspiracją niewątpliwie było to, co działo się w Polsce. Do tego wszystkiego mamy połączenie także i z 60-leciem Tarnowskiego Towarzystwa Przyjaciół Węgier, które jest jakby konsekwencją działalności tarnowian zgrupowanych w Społecznym Komitecie Pomocy Węgrom, ponieważ jest to właściwie przekształcenie tego komitetu w towarzystwo.
Tarnów był jednym z miast, o czym Węgrzy wiedzą, gdzie gromadzono sporo, gdzie przeprowadzono naprawdę bardzo efektywną akcję pomocy Węgrom. Między innymi pewnie dlatego główna gala tej rocznicy i roku węgierskiego w Polsce odbędzie się 19 w Mościcach przy pomocy pięknego koncertu. W sobotę będzie uroczystość 60-lecia istnienia Tarnowskiego Towarzystwa Przyjaciół Węgier. Połączona będzie z wystąpieniami dotyczącymi takimi trzema referatami, czterema, dotyczącymi wydarzeń zarówno w Polsce, jak i na Węgrzech oraz opowieścią o historii Towarzystwa Przyjaciół Węgier.
Początek uroczystości w sobotę o godzinie 13 w Tarnowskim Ratuszu.